Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Szachy.
Co powiesz na to? <laughs>
Ja zrobię może o tak.
A ja zagram o tak.
<laughs>
Dziadku, szpulka zniknęła, nigdzie jej nie ma.
O, moje gratulacje. <laughs>
Profesorze, widział ją pan gdzieś?
Szpulki? Nie widziałem jej. Jestem zajęty grą w szachy.
Lubicie gry planszowe? Na przykład zabawę w domino. Myślę, że każdy w to kiedyś grał. Ale czy wiecie, kto je wymyślił? Chińczycy stworzyli domino w czasach starożytnych. Robili płytki i malowali na nich kropki, jak na kostkach do gry. Ta gra wygląda trochę jak warcaby, ale jest trochę trudniejsza. Nazywa się Trik-Trak. Powstał w Persji, a po pewnym czasie rozpowszechnił się na cały świat. Ale grą wymagającą największego skupienia są szachy. To gra wynaleziona w Indiach. Dzisiaj szachy są popularne na całym świecie. Grają w nie dorośli, dzieci, a nawet i komputery. To prawdziwy sport. Ale w szachach wcale nie jest najważniejsza siła waszych mięśni, ale siła waszego mózgu. Patrzcie, znalazłem!
Hej, co tu się dzieje?
To nasza szpulka. Proszę, możemy ją zabrać? Jest nam do czegoś potrzebna.
Nam też jest potrzebna.
Zaczekajcie chwilę. Zastępuję nam zaginionego piona.
Ech, o, piona może wam zastąpić na jakiś czas Nolik. Tak! Ech, dam sobie radę.
Dobrze, możecie ją wziąć. A ty stań sobie tutaj.
Raz, dwa, trzy i do góry! Fajnie! To jak się w to gra?
Ty będziesz po stronie białych.
A teraz ja zbiję twojego skoczka.
A my przewrócimy twojego skoczka. A masz!
Czekaj, czekaj, chłopcze, spokojnie. Na razie wraca tutaj. Hopsa!
Nolik, wracaj na miejsce.
Dlaczego?
Piony tak się nie ruszają.
A jak się ruszają?
Tylko o jedno pole na ruch i tylko do przodu.
<laughs> Ze wszystkich figur to mały pion jest najsłabszy.
No to klops. Która figura jest najmocniejsza?
Ta, to królowa, jest największym zagrożeniem dla króla.
O, szkoda, że nie jestem królową. Wtedy ten król miałby ze mną do czynienia. Tak jest.
W szachach każdy gracz ma białą albo czarną armię. 8 pionów, 2 skoczki, 2 gońce, 2 wieże i królową. Wszyscy grają razem dla swojego króla. Starają się go chronić, jednocześnie atakując wroga. Jeśli król znajdzie się na pozycji, w której można go złapać, atakujący gracz mówi szach. A jeśli król nie ma gdzie przed tym atakiem uciec, mówi się szachmat. Ten, kto pierwszy zagrodzi drogę królowi, wygrywa. Ruszę królową.
Tak!
A ja swoją królową.
A ja zbiję twoją królową.
Aha!
Tak, a ja zbiję twoją.
Dziadkus, moja kolej?
Jeszcze nie. I co, poddajesz się już, kolego?
Ha, żartujesz, prawda?
Nolik, naprzód!
Hurra!
Zrobię ci miejsce.
Naprzód!
Aha! Za chwilę złapię skoczka.
Skoczek ci uciekł.
Dalej, jeszcze jedno pole do przodu.
Dziadkus, dalej już nie pójdę. To koniec planszy.
Nigdzie nie pójdziesz, <laughs> jesteś królową.
Co?
Takie są zasady. Jeśli pion dotrze na drugi koniec planszy, może zostać każdą figurą, jaką zechce.
Hurra! Jestem królową! Najsilniejszą figurą w całej grze.
Królowo, wracaj tu.
Przypominam tylko, że to jeszcze nie koniec. <laughs>
Teraz królowa bije pionka. Proszę, stań sobie tutaj. Szach!
Szach!
Tak? Proszę.
A teraz chodź tutaj. Szachmat, przyjacielu.
<laughs> Oczywiście. <laughs> A jednak mat. Tak, przegrałem. <laughs>
Hurra! Tidisz, tidisz, tidisz!
<laughs>
Profesorze, znalazłyśmy białego piona. To znaczy, że Nolik może już z nami iść. Nigdzie się już stąd nie ruszę. Te szachy to najfajniejsza gra na świecie. Szkoda, że nie widziałyście, jak wygrałem z profesorem Eugeniuszem. Naprawdę? Wiesz, dziadkus mi trochę pomógł. <laughs> Właściwie to ja trochę pomogłem jemu. I byłem królową.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.